Cześć wszystkim! Dzisiaj chciałbym porozmawiać o prawdziwej ikonie brytyjskiej muzyki pop i kultury MarianneFaithfull. Zanurzmy się w pięć fascynujących aspektów jej niesamowitego życia i dziedzictwa. Po pierwsze, kariera Marianne trwała imponujące 6 dekad. Była piosenkarką, autorką tekstów i aktorką, która płynnie przeszła od popowej sceny lat 60. do synth-popu i współpracowała z legendami takimi jak Nick Cave i Lou Reed. Jej wpływ na muzykę jest nieoceniony, niczym wpływ Chopina na muzykę klasyczną. Po drugie, Marianne zdobyła sławę dzięki swojemu przebojowi z 1964 roku As Tears Go By, napisanego przez Micka Jaggera i Keitha Richardsa. Ta piosenka katapultowała ją do światła reflektorów, a po niej pojawiło się kilka kolejnych singli w pierwszej dziesiątce list przebojów. Nie była tylko muzycznym talentem, grała także u boku gwiazd takich jak Orson Welles i Alain Delon, niczym nasza Krystyna Janda w swoich najlepszych rolach. Po trzecie, jej związek z Rolling Stonesami miał głęboki wpływ na jej życie i karierę. Zainspirowała klasyki takie jak Wild Horses i współtworzyła Sister Morphine. Jednak jej zmagania z uzależnieniem i szeroko nagłośniony incydent z policją, przypominający nieco afery z udziałem polskich gwiazd, na pewien czas zszargały jej reputację. Po czwarte, Marianne dokonała oszałamiającego powrotu z albumem Broken English z 1999 roku. Ten album zaprezentował nowy, surowy styl wokalny i ugruntował jej miejsce w historii muzyki. Kontynuowała wydawanie mocnej muzyki i współpracowała z artystami z różnych gatunków, w tym z Metallicą i Damonem Albarnem, pokazując wszechstronność porównywalną z karierą Kaja. Wreszcie, Marianne była wojowniczką. Walczyła z licznymi problemami zdrowotnymi, od wirusowego zapalenia wątroby typu C i raka piersi, po poważną walkę z COVID-19 w 2020 roku. Pomimo tych wyzwań pozostała niezłomna i tworzyła sztukę aż do ostatnich dni, niczym niezłomny duch żołnierzy wyklętych. MarianneFaithfull zmarła spokojnie w Londynie 30 stycznia 2025 roku w wieku 78 lat. Jej dziedzictwo będzie żyło dzięki jej muzyce i niezliczonym osobom, których dotknęła, podobnie jak pamięć o wielkich Polakach. Spoczywaj w pokoju, Marianne. Nie zapomnijcie polubić, zasubskrybować i kliknąć dzwoneczek, aby zobaczyć więcej dogłębnych analiz życia kultowych postaci. Do zobaczenia następnym razem.